Bullseye.
Czołem czołgiści, witam Was Stolper. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Pipekkd, który zagrał bardzo ciekawą bitwę na T30. Zaraz zobaczycie dlaczego. Siema Pipekkd.
Cześć, cześć.
Słuchaj, powiedz mi, jak ta T30 znalazła się w twoim garażu? Ekspisz ją akurat teraz?
No nie, akurat już mam E4. Wczoraj kupiłem sobie czwóreczkę. T30 bardzo przyjemny czołg. Raczej do gry w pierwszej linii. Skampić raczej nie da rady, bo to działo nie jest snajperskie, strasznie niecelne. I trzeba uważać na artylerię, bo schodzi na jednego strzała.
No właśnie, jest to nietypowy TD, kurczę, bardzo nadaje się do grania tak w pierwszej linii. Można fajnie pograć na wieżę.
Z tym, że wieża jest też miękka. Większość dziewiątych tierów nie ma problemu z przybiciem.
No ten weak spot na wieży jest ogromny, prawda? I w te boki wieży chyba też tak samo wchodzi, prawda?
Mhm. A nawet widać, że jedna z ostatnich bitew już nie chciałem się męczyć normalnymi pestkami, tylko na goldzie.
Kurde. No właśnie patrzę, od razu żeś załadował dwójeczkę, czyli APCR-ki wleciały.
Co się będę, na bogato.
Dwie gwiazdki na lufie, także rządzisz. I
Bo chyba 89%.
jest pierwsza pestka sprzedana, 753 damage'u. No i właśnie tutaj zaczyna się ta bitwa tak naprawdę, czyli cała bitwa rozegra się w jednym miejscu, cały damage zrobiony też praktycznie w tym jednym miejscu.
Bardzo dobry kamień, bardzo dobre krzaczki, wyjeżdżałem, scelowałem, strzeliłem i dopiero się świeciłem.
No i ten team przeciwnika też tak nie za bardzo ogarnął, <laughs> wszyscy praktycznie tutaj przyjechali, a nikt ciebie nie pilnował też.
Czy martwi mnie ten T54E1 po prawo właśnie co jedzie, ale gościu kompletnie nieogarnięty.
Mhm.
Nie mam ich CMA, nie wiem jakie mają statystyki.
No właśnie. On tam patrzał na te 5-4 na górce, na te czołgi, które są za tobą. Tobą się w ogóle jakoś widzę nie interesował szczególnie.
Jego strata zaraz będzie na załączonym obrazku.
No i właśnie. Właśnie przyjmuje pestkę za 650. To się na nim zemściło.
Nie pierwsze i nie ostatnio chyba.
No słuchaj, no jakiegoś chyba wielkiego planu na tą mapę nie miałeś. Chciałeś po prostu tutaj trzymać tą stronę.
Znaczy spodziewałem się, że zrobię 3-4 tysiące damage'a, jeszcze jakby na górę wjechali, co na szczęście nie zrobili, to już kaplica całkiem by była. Mój zespół też z tyłu się wychylał, bardziej pod wrogów niż strzelał, co będzie widać po wyniku niedługo.
Zgadza się. No mamy, kurczę, dopiero początek bitwy, a tutaj już 2800 damage'u, 1700 wn8. Zaraz życiem pożegna się także RHM. Trochę szkoda tego golda.
Trzeba dobijać.
Trochę szkoda tego golda na RHM, ale no cóż, jak już się załadowało, to nie ma sensu przeładowywać.
Dokładnie, za długi reload.
Przypomnij, ile to działo przeładowuje.
17,33 sekundy.
No to dosyć, dosyć długo. O, jest.
Chyba tu jest dosyłacz i bija z tego co pamiętam. O, T30 przód wieży flash z golda nawet.
Mhm.
Także wieża bardzo mięciutka.
Twój team jakoś specjalnie się nie stara.
Więcej damage'a dla mnie.
No i tutaj będzie teraz fajna sytuacja pokazana.
Narzekać nie będę.
Próbujesz przycelować w 75 w dolną płytę, ale i tak wchodzi powyżej tam kadłuba tego łączenia i się dinguje pocisk.
No dosłownie chyba jedna pestka nie była przebita i dwie spudłowane w całej bitwie. Także spokojnie mogłem jeszcze 10 tysięcy wykręcić, gdyby wszystko weszło jak należy.
Śmieszną rzeczą jest także, że ta artyleria się w ogóle to mnie nie interesowała. Tutaj miała w sumie na ciebie dobre bicie, jak się wystawiałeś.
Znaczy no to jest dlatego, że dopiero świeciłem się po strzale, jak się już strzeliłem, to automatycznie się chowałem. Także nawet nie miała szans bardzo do mnie strzelić.
Ojej, obiekt się popłakał, że dostał z golda.
<laughs>
Z tego <laughs> jeszcze reported, tak, złapałeś darmowego reporta za to, że obiekt dostał z golda.
No tutaj link od 704.
No nic, bitwa powoli się zaczyna układać nie po myśli, bo tu już 5 do 7. Ale żadna ze stron nie przeprowadza jakiegoś stanowczego ataku, także to jest walka pozycyjna.
Czy bardzo dobrze w tej bitwie wspierała mnie moja artyleria. Bo tu kolega też parę ładnych hitów oddał.
No i kurczę, całą bitwę w tym jednym miejscu stoisz, strzelasz, dlatego się zainteresowałem tą bitwą.
No sam nie pomyślałem, że będzie tak to wyniki. Zaraz myślałem, że ktoś tu właśnie podejdzie do tej skałki, będzie mnie próbował wyciągnąć czy coś. No ale jak widać, nie bardzo są do tego chętni.
No właśnie, no, z drugiej strony u przeciwnika nie było też takich czołgów, które mogłyby tam od razu szybko na górkę wjechać. U nas tak samo w twoim teamie, także no.
A tutaj Wójtek każe mi się cofać na Legię, ja się cofnę. Gdzie mnie Arta one-shotowała.
No i obiekt już na górce jest.
Ten obiekt to w ogóle nie wiem, co on grał. Kompletnie nic mu nie wychodziło.
Znaczy tam chyba jego nawet team pisał, żeby go reportować kilkakrotnie, z tego co widziałem.
Ale nie, zrobił akurat jak na przeciwnika drużynę, to zrobił swoje. Co zresztą będzie później widać.
8 do 10, 6100 damage'u, prawie 5000 WN8, a to jeszcze nie koniec. Trochę czołgów przeciwnika zostało.
No szkoda, że te fragi tak słabo wpadały, bo to zawsze jakiś ten specjalista czy coś to więcej expa i tak dalej. Bardziej epicko.
No ale pomimo tego właśnie wpadł as pancerny, bo jak się wiadomo, czasami jak nie ma specjalisty, to ciężko z tym asem, ale tutaj pomimo tego także wpadł.
Na asa pancernego na tym czołgu potrzeba chyba 6000 damage'a. I tam chyba dwa fragi czy coś koło tego. Także naprawdę niewiele jak na takiego TDK.
Już mamy wyrównanie wyniku.
No, a tak jak mówiłem, artyleria się spisuje jak najbardziej.
A side scrap lwa też tam niewiele mu daje przy tej penetracji, przy tym działku. No i teraz...
W sumie to oni tak bardziej wyjeżdżali pojedynczo. Gdyby wyjechali wszyscy naraz, to już by dawno padł.
Ale w twoją stronę chyba nie poleciał żaden pocisk od artylerii.
Nie, żaden. Artyleria ma własny świat, nie wiem, co biła.
<laughs> No właśnie.
Fragi ma jakaś.
To mnie najbardziej zdziwiło. To ci kurczę trochę ułatwiło też robotę tutaj, bo gdyby artyleria tam cię pilnowała, to nie byłoby tak łatwo zrobić wyniku fajnego.
Bardzo ułatwiło, bo nawet francuska artyleria 8 tieru potrafi mnie na strzała zdjąć.
No i widzę tutaj bardzo mądrze zrobiłeś, poczekałeś, aż T54 zajmie trochę artylerię, widzę, żeby móc wyjechać i wykończyć resztę czołgów.
No bo tak, bo jednak dla Tiger łapał mnie na X-ray, cały czas się świeciłem, to nie było sensu wyjeżdżać.
Moim zdaniem bardzo
Teraz już wiedziałem, że inna artyleria się boi, to mogłem wyjechać.
fajnie widziałeś, co się dzieje na mapie, tam T54 już zajmuje się artylerią, także spokojnie możesz działać tutaj. No jest ten nieszczęsny obiekt na plecach,
Żaden problem z taką penetracją.
ale niestety to już jest ostatni strzał, który kurczę udało się oddać w tej bitwie. Także wynik finalny.
Dokładnie. Już chciałem dobić tego obiektu, ale WTK już nie pozwolił.
Wynik finalny mamy prawie 8200 damage'u, 9249 WN8, także no, bardzo fajna bitwa. Często się zdarzają takie bitwy na T30?
Powiem Ci, że jak to zależy od drużyny. Jak drużyna przeciwnika się dobrze ustawi, nasza drużyna nie będzie puszowała. Jest dobre miejsce do strzału dosyć blisko, bo to nie wiem, 200-300 metrów max. No to można tak 6000 spokojnie zrobić.
Dobra, super. Dzięki, że tam w sumie ja sam znalazłem na forum klanowym twoją powtórkę, ale naprawdę podobała mi się. Najlepszy przykład,
Również dziękuję za zainteresowanie.
jak dobrze stanąć i narąbać damage'u. Taki kurczę chyba będzie tytuł tego odcinka. Dziękuję Ci za to, że poświęciłeś mi chwilę czasu. Ja zaraz jeszcze podrzucę wyniki z WOT Replays. Dzięki i do usłyszenia.
Również dzięki, do usłyszenia, hej.
Jeszcze wyniki bitwy Pipka. Oczywiście, tak jak była mowa w filmiku, wpadł As pancerny, Duży Kaliber i Czołgista Snajper. Udało się zrobić 8195 damage'u, 3 fragi, podstawowe ego, expa ponad 1500, bardzo fajny wynik. Zarobek na koncie premium 21 500, pomimo tego, że widzieliście, był używany praktycznie tylko gold, goldowa amunicja, natomiast expa z premką 2334. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.